Good afternoon. Thank you very much for joining us.
Za przyłączenie się do nas dzisiaj.
Today I want to set out what our lives would be like from the 19th of this month, which is only a days away, if and when we move to step 4, a decision we will finally take on the 12th.
Ja chcę określić, jakie jest nasze życie. Byłoby jak z 19 dnia tego miesiąca, który to tylko kilka dni, jeśli i kiedy przechodzimy do kroku czwartego A.
And I want to stress from the outset, the pandemic is far from over.
Decyzja, w końcu będziemy weź 12 i chcę stresować się od samego początku.
It certainly won't be over by the 19th.
Pandemia jest daleka od zakończenia.
As we predicted in the roadmap in February, we're seeing cases rise fairly rapidly.
Jego na pewno się nie skończy do 19, jak przewidywaliśmy w mapa drogowa w lutym.
There could be 50,000 cases detected per day by the 19th.
Byli, widząc, że sprawy rosną sprawiedliwie, szybko. Może być 50 tysięcy przypadków wykrytych dzień do
And again, predicted, we're seeing rising hospital admissions, and we must reconcile ourselves, sadly, to more deaths from COVID.
19 i znowu jesteśmy. Widząc rosnący szpital przyjęć i musimy pogodzić się ze smutkiem.
In these circumstances, we must take a careful and a balanced decision.
Więcej zgonów z powodu COVID w tych okoliczności musimy podjąć samochód i wyważona decyzja i
And there's only one reason why we can contemplate going ahead to step 4 in circumstances where we'd normally be locking down further, and that's because of the continuing effectiveness of the vaccine rollout.
jest tylko jeden powód, dla którego my może rozważać pójście naprzód do krok czwarty w okolicznościach, gdzie normalnie byśmy się zamykali niżej, a to dlatego, że ciągłej skuteczności wprowadzenia szczepionki, kiedy my pauza krok czwarty, kilka tygodni temu mieliśmy dwa powody.
When we paused step 4 a few weeks ago, we had two reasons. First, we wanted to get more jabs into people's arms, and we have, with over 45 million adults now having received a first dose and 33 million a second.
Po pierwsze, chcieliśmy dostać więcej szturchów ramiona ludzi i mamy już ponad 45 milionów dorosłych po otrzymaniu pierwszej dawki i 33 miliony na sekundę, czyli wyższy udział dorosła populacja każdego kraj europejski z wyjątkiem Malta.
That is a higher proportion of the adult population of any European country except Malta. And our expectation remains that by July 19th, every adult will have had the chance to receive a first dose and two-thirds will have received their second dose.
A nasze oczekiwanie pozostaje, że do 19 lipca każdy dorosły miałbym szansę otrzymać pierwszą dawkę i dwie osoby trzecie otrzymają swoje.
And the second reason we paused was because we wanted a bit more time to see the evidence that our vaccines have helped to break the link between disease and death.
Druga dawka i druga. Powodem, dla którego przerwaliśmy, było to, że chciałem trochę więcej czasu, aby zobaczyć dowody na to, że nasze szczepionki pomogły zerwać połączenie między chorobą a śmiercią i w miarę upływu dni to stało się coraz jaśniejsze, że te szczepionki są rzeczywiście udane z większością przyjęci do szpitala nieszczepione i Chris i Patrick pokaże dane,
And as the days have gone by, it has grown ever clearer that these vaccines are indeed successful, with the majority of those admitted to hospital unvaccinated. And Chris and Patrick will show the data highlighting the greatly reduced mortality that the vaccines have achieved.
podkreślając wielce zmniejszona śmiertelność, że szczepionki zostały osiągnięte, tak jak dochodzimy do czwartego kroku, my
So as we come to the fourth step, we have to balance the risks. The risks of the disease, which the vaccines have reduced, but very far from eliminated, and the risks of continuing with legally enforced restrictions that inevitably take their toll on people's lives and livelihoods, on people's health and mental health.
muszą zrównoważyć ryzyko. Ryzyko choroby, które szczepionki zmniejszyły się, ale bardzo daleko od wyeliminowane i ryzyko kontynuacji ograniczenia prawnie wymuszone, które nieuchronnie zbierają żniwo na życie ludzi i środki utrzymania na ludziach, zdrowie i zdrowie psychiczne oraz
And we must be honest with ourselves that if we can't Reopen our society in the next few weeks, when we will be helped by the arrival of summer and by the school holidays, then we must ask ourselves, when will we be able to return to normal?
Musimy być ze sobą szczerzy, że jeśli nie możemy ponownie otworzyć naszego społeczeństwa w najbliższych tygodniach, kiedy pomoże nam nadejście lata i do wakacje szkolne, to my musimy zadać sobie pytanie, kiedy będzie możemy wrócić i do
And to those who say we should delay again, the alternative to that is to open up in winter, when the virus will have an advantage, or not at all this year.
ci, którzy mówią, że powinniśmy zwlekać jeszcze raz. Alternatywa dla tego to otwierać się zimą, kiedy wirus będzie miał przewagę czy wcale.
And so, again, without preempting the decision on the 12th of July, let me set out today our 5-point plan for living with COVID in the hope that it will give families and businesses time to prepare.
Rok i tak, znowu, jak wyprzedzający, decyzja w sprawie 12 lipca, pozwól mi wyruszyć. Dzisiaj nasz pięciopunktowy plan na życie z COVID w nadziei, że da rodzinom i biznes czas na przygotowanie.
First, we will reinforce our vaccine wall, reducing the dose interval for under 40s from 12 weeks to 8, so that everyone over 18 should be double jabbed by the middle of September, in addition to our autumn programme of booster vaccines for the most vulnerable.
Najpierw wzmocnimy nasze szczepionka bardziej redukująca dawkę. Interwał poniżej 40 S od 12 do 4 od 12 tygodni do 8, żeby wszyscy spóźnili się. 18 powinno być podwójne, dźgnięty przez środek, wrzesień oprócz naszego
Second, we will change the basic tools that we have used to control human behavior.
jesienny program boostera, szczepionki dla większości, wrażliwy. Po drugie, będziemy zmienić podstawowe narzędzia, którym kiedyś kontrolował człowieka, zachowanie.
We'll move away from legal restrictions and allow people to make their own informed decisions about how to manage the virus.
Odejdziemy od ograniczenia prawne i zezwalaj ludzie do tworzenia własnych, świadome decyzje o tym, jak zarządzać wirusem od kroku
From step 4, we will remove all legal limits on the numbers meeting indoors and outdoors. We will allow all businesses to reopen, including nightclubs.
4. Usuniemy wszystkie legalne limity na liczby, spotkanie wewnątrz i na zewnątrz.
We will lift the limit on named visitors to care homes and on numbers of people attending concerts, theatre and sports events.
Będziemy zezwól wszystkim firmom na ponowne otwarcie, w tym kluby nocne. Będziemy limit nazwanych odwiedzających do domy opieki i w liczbie osób chodzących na koncerty, wydarzenia teatralne i sportowe.
We will end the 1 metre plus rule on social distancing and the legal obligation to wear a face covering, although guidance will suggest where you might choose to do so, especially when cases are rising and where you come into contact with people you don't normally meet in enclosed spaces, such as obviously crowded public transport.
My zakończy się 1 metr plus. Zasady dotyczące dystansu społecznego i prawny obowiązek noszenia. Zakrywanie twarzy lub prowadzenie. Zasugeruj, gdzie możesz wybrać. Robić to szczególnie w przypadkach. Wstają i kiedy przyjdziesz. Nawiązać kontakt z ludźmi, których normalnie nie spotykają się w zamknięte przestrzenie, takie jak oczywiście zatłoczona publiczność, transport.
It will no longer be necessary for governments to instruct people to work from home.
Już nie będzie
So employers will be able to start planning a safe return to the workplace.
niezbędne dla rządu, aby poinstruuj ludzi, aby pracowali od domu. Tak więc pracodawcy będą w stanie rozpocząć planowanie powrót do miejsca pracy tam.
There will be no COVID certificate required as a condition of entry to any venue or event, although businesses and events can certainly make use of certification, and the NHS app gives you a COVID pass as one way to show your COVID status.
Nie będzie certyfikatu COVID wymagane jako warunek wstęp na dowolne miejsce lub wydarzenie. Chociaż firmy i wydarzenia z pewnością może skorzystać. Certyfikacja i aplikacja NHS daje Ci przepustkę COVID jako jedność, drogę do Twojego statusu COVID.
Third, we will continue from step 4 to manage the virus with a test, trace and isolate system that is proportionate to the pandemic.
Po trzecie, będziemy kontynuować od krok czwarty, aby zarządzać wirusem. Z testem, śladem i izolacją, system proporcjonalny do pandemia.
You will have to self-isolate if you test positive or are told to do so by NHS Test and Trace.
Będziesz musiał. Samodzielna izolacja, jeśli testujesz pozytywny lub kazano to zrobić.
But we're looking to move to a different regime for fully vaccinated contacts of those testing positive and also for children.
Przez NHS Test and Trace, ale chcemy przenieść się do inny reżim dla w pełni zaszczepione kontakty tych osób. Testy pozytywne, a także dla
And tomorrow, the Education Secretary will announce our plans to maintain key protections but remove bubbles and contact isolation for pupils.
dzieci. A jutro sekretarz edukacji będzie ogłosić nasze plany utrzymania kluczowe zabezpieczenia, ale usuń bąbelki i izolacja styków dla uczniów.
Fourth, from step 4, we will maintain our tough border controls, including the red And recognizing the protection afforded by two doses of vaccine, we will work with the travel industry towards removing the need for fully vaccinated arrivals to isolate on return from an amber country, and the Transport Secretary will provide a further update later this week.
Po czwarte, od kroku 4, utrzymamy nasze Surowe kontrole graniczne, w tym czerwona lista i rozpoznawanie. Ochrona zapewniana przez dwoje dawki szczepionki. Będziemy pracować z branżą turystyczną w kierunku usunięcia potrzeby w pełni zaszczepień rywale do izolować po powrocie z bursztynu. Kraj i transport. Sekretarz zapewni dalsza aktualizacja jeszcze w tym tygodniu.
Last, we will continue to monitor the data and retain contingency measures to help manage the virus during higher risk periods such as the winter.
Na koniec będziemy kontynuować continue. Monitorować dane i zachować środki awaryjne, aby pomóc zarządzać wirusem podczas wysokiego okresu ryzyka.
But we will place an emphasis on strengthened guidance and do everything possible to avoid reimposing restrictions with all the costs that they bring.
Ta zima, ale umieścimy nacisk na wzmocniony wskazówki i rób wszystko możliwe, aby uniknąć ponownego nałożenia ograniczenia z wszystkimi kosztami, które przynoszą.
As we set out this new approach, I'm mindful that today is the 73rd anniversary of our National Health Service, and there could not be a more fitting moment to pay tribute once again to every one of our NHS and social care workers.
Jak wyruszyliśmy. Pamiętam o tym nowym podejściu, że dzisiaj jest 75. rocznica naszego Narodowego Służba Zdrowia i nie mogło nie być bardziej odpowiednim momentem, aby ponownie złożyć hołd każdy z naszych NHS i społecznych pracownicy opieki i to, co my mogą zrobić, aby odwdzięczyć się za swoją odwagę, a teraz poświęcenie jest chronić siebie i innych.
And the best thing we can do to repay their courage and dedication right now is to protect ourselves and others and get those jabs whenever our turn comes. Thank you.
I